Znowuż nawiązuję do tego, że jeżeli my zakładamy, że rejestratorka jest tylko od odbierania telefonów i ona w ogóle takich sytuacji trudnych nie ma, to mamy już takie pierwsze, że trzeba to zauważyć, czyli zauważenie problemu, a zauważenie to już jest pierwszy krok do rozwiązania. I potem kolejne pytanie, które trzeba sobie zadać, to czy te sytuacje się powtarzają, czy to jest jednorazowa, czy się zdarza więcej, jeżeli się więcej, czy mam procedurę na to. Jeżeli nie mam procedury, no to opracowanie tej procedury, tak? Po to jest znowuż właśnie ten zespół. Ja też miałam, i to też jest opisane w mojej książce, bardzo trudną sytuację. Ja w pewnym momencie poszłam do lekarza i powiedziałam mu, to jak tutaj się odnaleźć w tej sytuacji, żebyśmy my grali do jednej bramki, czyli tutaj praca zespołowa, pójście po wsparcie, czy do swojego kierownika, czy do koleżanki, która widać, że na przykład sobie radzi lepiej w niektórych sytuacjach, nie? Obgadanie tego problemu, zmierzenie się z nim. I jeżeli brak ewidentnie jest tych narzędzi, to sięgnięcie po jakiś kurs, po szkolenie, po książkę. Naprawdę teraz już jest tego tak dużo, można nawet bezpłatne podcasty. Tutaj my też rozmawiamy, też już może komuś to obudzić, poszerzyć perspektywę, że kurczę, to te trudne sytuacje to jednak jest normalne, ale jedni sobie radzą, drudzy sobie nie radzą.